Łącznie dla województwa warmińsko-mazurskiego w ramach programu Cyfrowa Gmina przeznaczamy dzisiaj na cyfryzację województwa warmińsko-mazurskiego trzydzieści cztery miliony złotych, z czego dzisiaj akurat na tym wydarzeniu będziemy rozdawać czeki w kwocie dwudziestu czterech milionów złotych. I są to środki przeznaczone bezpośrednio na cyfryzację, na informatyzację urzędów oraz jednostek podległych. Samorządy, które będą te środki otrzymywać, będą mogły za to zakupić sprzęt, oprogramowanie, przeszkolić urzędników. Słowem sprawić, aby cyfryzacja była jeszcze lepiej rozwinięta, aby służyła obywatelom, żeby służyła mieszkańcom ziemi warmińsko-mazurskiej, tak aby jak najwięcej spraw mogli właśnie mieszkańcy warmińsko-mazurskiej ziemi załatwiać, nie wychodząc z domu. Wszystkie gminy otrzymają dofinansowanie z województwa warmińsko-mazurskiego. Są to kwoty od stu tysięcy do dwóch milionów złotych, w zależności oczywiście od liczby mieszkańców oraz zamożności, no ale ta minimalna kwota to jest sto tysięcy i warto powiedzieć, że to jest, to jest grant, to nie jest pożyczka. Tutaj nie trzeba wkładu własnego, to są bezpośrednie środki na konto gminy, która o nie aplikuje i co ważne, także gmina może rozliczyć wydatki poniesione w poprzednim roku, jeśli posiada na, na nie faktury, oczywiście w obszarze cyfryzacji.